Punchinello z Walkirią przysparza nam samych problemów, ale to nie wszystko. Jest taki typ, Boris Dime. Wykonywał dla mnie kiedyś parę zleceń. Jest kapitanem statku Charon. Ten cholerny zdrajca przyszedł na stronę Punchinello, a na statku trzyma nowoczesny sprzęt, broń i kilka moich rzeczy. Jeśli Punchinello przejmie ten ładunek, to znajdę się w poważnych tarapatach. Jeśli chcesz załatwić Punchinello, to będziesz potrzebował mocnych argumentów, a ja mogę ci je załatwić. Odzyskaj dla mnie ten statek, pozbywając się przy okazji zdrajcy. Znajdziesz tam dość broni, żeby zacząć własną wojnę. Wchodzisz w to?
Przejdźmy do rzeczy. Władimir to staromodny typ, miał swój honor i kodeks moralny, dzięki czemu był prawie równym gościem. W końcu nikt nie jest święty. Brukliński port przypominał labirynt zardzewiałych kontenerów i czających się w ciemnościach dźwigów. W taką noc myślało się o armii nieboszczyków w cementowych butach, którzy spali pod wodą. W portowym labiryncie nie było żadnego minotaura, ale gdzieś tam czekał kapitan Sharona, jak mityczny przewoźnik pływający po Styksie. Rico Muerte nie przyjechał tylko odwiedzić rodzinę. Dowody rzeczowe numer 1, 2 i 3. Walizka z forsą, karabin snajperski i koperta z jednym słowem wydrukowanym na kartce luksusowego papieru.
Burmistrz.
To nie wyglądało na mafijne zlecenie. Było zbyt zimne i konkretne. Rdza już dawno zajęła się burtami frachtowca. Borys Dime zapewne był na pokładzie. Musiałem wykończyć połowę jego załogi, żeby dostać się do trapu. Broń leżała pewnie w ładowni, razem ze szczurami i brudną wodą.
Daj, mówi Angelo Punchinello.
Angie, powiedz mi, ile zapłaciłeś Borysowi? Pewnie nie było tego mało.
Max Payne?
Bystry jesteś.
Już po tobie, śmieciu.
Czy aby nie mylisz mnie z Borysem? Ale masz rację, musimy się niedługo spotkać i pogadać.
Ty suki.
Wkurzanie Punchinello było niebezpieczne, ale gdy ktoś się wścieka, zaczyna popełniać błędy. Wiem coś o tym. Chciałem wkurzyć Punchinello na tyle, żeby się potknął, najlepiej wpadając wprost do swojego grobu.
Wszystko, czego ci potrzeba.
Owszem.
Jestem twoim dłużnikiem, jeśli czegoś potrzebujesz.
To moja sprawa. Gdy skończę z Punchinello, nie będzie już nikomu sprawiał kłopotów.
Jasna sprawa. Jeśli znajdziesz się w opałach, wystarczy, że zagwiżdżesz. To może być początek pięknej przyjaźni.
Naprawdę jara cię taka filmowa gadka? Hmm?
Nawet z takimi giwerami nie dostałbym Punchinello w jego willi. Miałem tylko nadzieję, że będzie chciał mnie zobaczyć błagającego na kolanach o życie. Mówi Max Payne. Chcę się dogadać.
Ej, już po tobie.
Wszyscy mi to mówią. Mam twój statek i ładunek. Chcę się z tobą spotkać. Musisz się trochę wysilić.
Znasz moją restaurację?
Tak, znam.
Za godzinę.
Knajpa Punchinello widziała już lepsze czasy. Śnieg sypał niczym popiół ze spalonego nieba, ale to było na zewnątrz. Jednak w restauracji też miało się zrobić gorąco. Wiedziałem, że wiele oczekuję, licząc na pojawienie się Punchinello, ale nadzieja nie jest grzechem. Władimir zauważył moje sygnały dymne. Mercedes czekał gotowy do jazdy. Syreny były coraz bliżej.
Wsiadasz? Podrzucimy cię do willi Punchinello.
Może być.
Gdy już skończysz, daj znać. Przyda mi się taki fachowiec.
Będę o tym pamiętał.